Witajcie, moi drodzy. Spotykamy się ponownie na kolejnym odcinku poświęconym połowie i ćwierci. Czy przypominacie sobie, co to takiego była połowa i ćwierć? Oczywiście połowa dotyczyła podziału na dwie równe części, tak, a ćwierć dotyczyła podziału na cztery równe części. Skoro mowa o podziale na dwie lub na cztery równe części, to znaczy, że w grę będzie wchodziło dzielenie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że połowa i ćwierć nie dotyczy tylko figur geometrycznych, ale może również dotyczyć liczb. Jeżeli na przykład zapytam się Was, ile wynosi połowa z liczby 12, to prawidłowa odpowiedź brzmi, że ona wynosi 6, bo 12 podzielone przez 2 czy na 2 równa się 6. Natomiast jeżeli zapytam się Was, no dobrze, a ile to jest połowa ze 100? No to szybciutko robicie dzielenie i 100 dzielicie tak na dwie równe części i odpowiadacie, że połowa ze 100 to jest 50. A jeżeli ja się Was zapytam, a ile to jest pół wieku? A ile to jest ćwierć wieku? Milenka zapytała się mnie tak, proszę Pani, mój wujek Tomek przeżył pół wieku, a moja ciocia Ania przeżyła ćwierć wieku. Ile lat przeżył mój wujek Tomek, a ile moja ciocia Ania? No i teraz muszę sobie przypomnieć, co to takiego wiek. Popatrzcie, wiek to 100 lat. Pół wieku to oczywiście 50 lat, bo 100 lat, tak, dokonuję podziału na dwie równe części, czyli dzielę, tak, na 2, to się równa 50. Czyli mogę powiedzieć Milence, Milenko, twój wujek Tomek ma 50 lat, przeżył 50 lat, jeżeli przeżył pół wieku. A ciocia Milenki, ciocia Ania, przeżyła ćwierć wieku, czyli tutaj w grę wchodzi podział na cztery równe części, czyli 100, bo wiek ma 100 lat, dzielę na cztery równe części i wychodzi mi 25 lat. I mogę odpowiedzieć Milence, Milenko, twoja ciocia Ania przeżyła 25 lat, bo to jest właśnie ćwierć wieku.
No dobrze, a ktoś by się mnie zapytał, proszę pani, a ile to jest pół roku? Nic prostszego. Wiedząc, że rok ma 12 miesięcy, dzielę sobie te 12 miesięcy, tak, na dwie równe części i już wiem, że pół roku to po prostu 6 miesięcy. No dobrze, a ćwierć roku ile to? Ćwierć roku to 12 miesięcy podzielone na 4 równe cząstki, czyli wychodzą mi 3 miesiące. Czy przypominacie sobie, jak nazywają się 3 miesiące w roku? To oczywiście kwartał. No świetnie, ale ktoś może zadać mi pytanie, no dobrze, proszę pani, a godzina to ma 60 minut, to pół godziny, to ile to jest minut? No to co ja robię? Oczywiście dokonuję podziału na dwie równe części i tą moją 60-minutową godzinę dzielę na dwie równe części i wiem, że pół godziny to jest 30 minut. A ćwierć godziny? A ćwierć godziny to biorę sobie 60 minut i dokonuję podziału na 4 równe części i wiem, że ćwierć godziny to oczywiście 15 minut. A przypominacie sobie, jak nazywa się 15 minut? Tak, 15 minut to kwadrans, czyli ćwierć godziny to jeden kwadrans, tak? Bo 15 minut. A ile to jest pół minuty? I szybciutko przypominam sobie, że minuta ma 60 sekund, więc pół minuty to będzie 30 sekund, bo 60 sekund dzielę tak na dwie równe części i wychodzi mi 30 sekund. A ćwierć minuty? <laughs> Ćwierć minuty, moi drodzy, to 15 sekund, bo 60 sekund, bo tyle wynosi minuta, dzielę na 4 równe części i wychodzi mi 15 sekund. No dobrze, ale ktoś powie, no proszę pani, mówiła nam pani tutaj o tych połowach i ćwierciach odnośnie czasu, a na przykład, czy może to też dotyczyć długości? Jak najbardziej. Ktoś powiedział, byłem dzisiaj na spacerze i przeszedłem pół kilometra. Jaka to odległość? Pół kilometra. Przypominam sobie jednostkę długości, że 1 kilometr to 1000 metrów, wobec tego te 1000 metrów dzielę na dwie równe części i wiem, że ta osoba, która była na półkilometrowym spacerze, przeszła 500 metrów.
No dobrze, a teraz, moi drodzy, co to znaczy pół metra? Pół metra. Wiemy, że 1 metr ma 100 centymetrów, zatem pół metra to 100 centymetrów trzeba podzielić na dwie równe cząstki. I wychodzi mi ile? Wychodzi mi 50 centymetrów. Czyli pół metra to 50 centymetrów. A ćwierć metra? A ćwierć metra to 25 centymetrów, bo 100 centymetrów dzielę na 4 równe cząstki i wychodzi mi 25 centymetrów. No dobrze, moi drodzy, a jeżeli zapytacie się mnie, proszę Pani, a ile to jest pół centymetra? Nic prostszego. Przypominam sobie, że 1 centymetr ma 10 milimetrów i wobec tego te 10 milimetrów dzielę na dwie równe części i wychodzi mi 5 milimetrów, czyli pół centymetra ma 5 milimetrów. I kochani, na zakończenie ponownie serdecznie pozdrawiam wszystkich tych, którzy mnie oglądają i pragnę się odnieść jeszcze do niektórych komentarzy. Otóż niektórzy z Was oczywiście podpisują bardzo przychylne i takie bardzo miłe komentarze i jest mi wtedy no naprawdę bardzo przyjemnie odczytując je i serce mi się raduje i dusza mi podskakuje do nieba, gdy je odczytuję. Ale są i takie osoby, które piszą, proszę Pani, ale to jest nudne, bo niektórzy youtuberzy to tak wesoło traktują te swoje kanały, a tu jest taka nuda. Dlatego, moi drodzy, chcę Was po prostu uświadomić, że ten kanał powstał na potrzeby nauki zdalnej i jest to kanał edukacyjny. Tutaj nie ma rozrywki. Ten kanał nie powstał po to, żeby Was bawić zawsze i wszędzie, tylko po to, żeby nauczać Was podstaw matematyki. Jeżeli natomiast piszecie, to jest głupie, to w tym momencie nie mogę się z Wami zgodzić, bo matematyka nie jest głupia. Matematyka jest królową nauk i tego się trzymajmy. Do zobaczenia wkrótce.